7 października w hali sportowej przy ulicy Traugutta w Policach odbył się festyn brazylijski. Do uczestnictwa w imprezie zaproszono szczególnie dzieci ze Starych Polic zagrożone wykluczeniem społecznym.
Jako klub na Marii Konopnickiej 2 zajmujemy się takimi dziećmi i żeby po prostu one chciały chodzić, żeby zobaczyły, co to naprawdę jest za walka, to po prostu zapraszamy mistrzów. To jest międzynarodowe towarzystwo.
Do Polic zjechali mistrzowie capoeiry z Brazylii, Chorwacji, Austrii, Grecji i Polski, którzy zaprezentowali sztuki walki na najwyższym poziomie światowym. Zachęcali młodych adeptów tego sportu do ćwiczeń i wysiłku fizycznego. Capoeira to walka, gra i taniec, a proporcje zależą w znacznym stopniu od charakteru i temperamentu zawodnika. Rolą trenera jest rozwijanie umiejętności w każdym z tych aspektów ze szczególnym uwzględnieniem naturalnych predyspozycji. Wywodzi się z tańców afrykańskich. Zawiera też elementy kultury Indian południowoamerykańskich. Powstała w XVIII i XIX wieku za sprawą brazylijskich niewolników manifestujących swą odrębność. Esencją capoeiry jest gra oparta na płynnym poruszaniu, zwodzeniu i wymianie technik.
To jest przede wszystkim walka, rytmika, śpiew, taniec i walka. Nie mylić, to nie jest walc. Po prostu kiedyś pierwsi prekursorzy capoeiry ukrywali to, że walczą przed swoimi właścicielami ziemskimi, właśnie wykonując te takie taneczne ruchy, oni ćwiczyli, nie? To jest bardzo niebezpieczna walka. W Brazylii, nie wiem, chyba w tej chwili już zakazana, to są na przykład, to jest Santa Maria, brzytwy między nogami, to są makulele, miecze. U nas to jest absolutnie zakazane, to się zamienia na kije na przykład. No to jest też samba, to jest bardzo, bardzo ciekawa kultura brazylijska. Capoeira tak jakby zbiera wszystko.
W programie oprócz pokazów walk był także kurs samoobrony oraz koncert gry na instrumentach brazylijskich. Organizatorem festynu był klub sportowy Capoeira pod patronatem burmistrza Polic, starosty polickiego i firmy Transnet. Tego dnia odbyła się również impreza urodzinowa trenera, który zaprosił uczestników na uroczystą kolację.